Głosił na maksa.
No i fajno. Mm-hmm.
Mm, dobra.
Do rana czy buty? Buty.
Do rana, trzeba się bawić do rana, nez.
Wolę lepsze buty.
Our wills align.
Jak, jak się da wyciszyć Damiana, żeby był trochę cichszy? Nez.
Wchodzisz sobie w T S A,
Wchodzę sobie w T S A.
znajdujesz nuba,
No jest nut.
no i klikasz na niego prawym i tam powinno być gdzieś adjust volume.
Adjust volume. Nie widzę tego.
Albo co, coś w tym stylu, no coś z volume.
Open
With balanced steps.
volume. O jest, change volume. No.
No i przycisz go sobie tak.
Damian, mów coś non stop.
Nie mogę, bo mnie zabijają znowu. <clears throat> Czym tu by...
Immediately.
A, wezmę sobie Spear Shota. I wezmę se... To wezmę? To sobie wezmę.
Dobra, dobrze się teraz słyszę.
No chodź, chodź, bo już na ciebie czekamy.
Tread carefully.
Spoko. Pantheon zawsze zdąży. Widzisz, że Pantheon ma tak jakby ten... Jakby smoka na, na tej pelerynie? Czy co to jest?
No, no. To jest nietoperz chyba.
Lecący. Ona też no jak nie toperz faktycznie.
Mm,
Ale ta...
A może nie, to jest smok chyba.
no w sumie.
Ta jego dzida jest do dupy, ona nie może być tak wielka. Kogo, w, w kogo on by to wbił?
No nie wiem.
<laughs> No, no cię kontruję. Pewnie już zeżarł Wrighta.
Uważaj, jak będziesz przy, przy redzie, to zajrzyj w krzaki. Ja już taka...
Właśnie nie zaglądaj w krzaki.
Ja zawsze teraz zaglądam w krzaki po prostu.
Gragas gdzieś po las.
O, Akali tutaj jest na tym.
There is no dispute.
Akali i J C.
A, na topie Teemo. Zajebiście.
So I go.
I grew like a metronome.
Yy... Paweł nas słyszy?
Nie, Paweł nas nie słyszy. Paweł nie wchodzi na T S A, bo się schochał.
From the shadows.
Co? Jak to się sfochał?
No i żartuję, no nie schochał się, no.
Hmm.
Nie wchodzi, bo mu przeszkadza to, no. Bo nie ma warunków do tego, żeby mieć
Mhm.
Press on.
T S A.
Ja się co?
No ma dziecko i tak dalej. Dziecko często płacze, by nam przeszkadzało.
Dziecko ma?
No.
Ja pierdolę.
Ma, ma, ma dzidziusia już.
Walimy go.
Co ci Dziusia? A. No to mów, mów, że idziesz do mnie. Nawet cię nie zauważyłem.
Press on.
No dajesz go, ej. Serio?
Bu. A.
Miałem tego, egzosa na mordzie.
A.
Nie, no dobra, First Blood jest.
No First Blood jest.
Acting like a mercenary.
Mm-hmm.
There is no dispute.
A właśnie, te nerfy na Global Ulti już weszły, nie? W sensie dla Shena, Soraki i kogoś tam jeszcze.
Jakie nerfy?
No, że te ultimaty mają dłuższy cooldown.
Tak, już są.
No, dobra. Już nawet nie pamiętam, ile miał cooldown tego Shena.
Dobra, zostawiam.
No patrz, Teemo.
Mam ochotę znowu mu przyjść.
Masz fajne gangi, jak masz...
Mi się wydaje, że już rzucił tego warda.
U nas nie ma, u nas nie ma w ogóle, co prawda u nas puszuje ta, ta Cait, jak nie wiem.
A, możliwe. Już to ma ten. Strasznie dużo minionów jest, także.
Tread carefully.
O, siema.
Understood.
Ech, jak ja nie cierpię być przeciwko range'owi na topie.
Mm.
The shadow.
Pięknie to rozegrała.
Ile masz H P?
Kurwa.
Ja?
Ja?
Full.
Nie, no. No jest, no.
No, ja się trzymam.
Padnę.
Spokojnie możemy w niego wejść.
So I go.
Bierzcie go, bierzcie go.
Biegnę.
Enforce equilibrium.
No, fuck, no, no.
O, no, no do was.
I jego zapierdolimy. Chodź tu, kurwo.
Hmm. Dobra. Jeden wystarczy.
Balanced steps.
Zabiłeś go?
Mhm.
A, to git. A w ogóle tam tego też zabiłeś poprzednio. Już dwa jeden.
Te. Mhm.
To gitarka.
Target marked.
Powiem.
No, jest bardzo cacy. Oczy mi krwawią.
Our wills align.
Nie ma tak jak dokupująca J C Musona.
With balanced steps.
Fuck off, Teemo.
Press on.
God. Dobra.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
O, teraz mogę grać.
Our wills align.
Niby ten Nunu mnie ten kantruje i tak mam piąty poziom.
Hm. A który? Piąty też, no.
Piąty. E, Kamil, chodźcie ze mną, bo on robi tego. Blue.
No. Idź tam. Widział cię.
No widział mnie.
Ma multi. Jedziesz.
A ja jeszcze swojego nie mam, także uważajcie.
Tread carefully.
Kassadina.
An enemy has been slain.
Ładnie.
An enemy has been slain.
Sweet.
O, zabili mnie J C.
An ally has been slain.
Without a sound.
Tak.
Caitlyn, no nie ścigaj go. To jeden strzał. Ile ma życia, człowieku?
No gdzie nie w tą stronę? Kurwa.
Killing spree.
Ależ Paweł zjebał.
So I go.
No on nie słyszy nas, no. Nic nie zrobisz.
No ale nie, no to przecież się widzi ulti tego Shena, nie? Zmarnowane teraz.
No i nie miał.
The shadows.
Nie, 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 nie. Teemo na górze...
No jeszcze w ogóle nie dałem.
No, dobra. Już chciałem mówić, że nie ma go na górze.
Immediately.
Myśli, że jest sprytny. Kurwa, nie tego.
There is no dispute.
Muszę coś klikać, bo nie wiem.
So I go. From the shadows.
No, no. Idzie do mojej dżungli chyba.
A, bo do nas.
Nie, do mojej dżungli idzie, teraz będzie poreda.
Our wills align.
Hmm. Nadal Teemo nie widzę, jakby co.
Dawaj do Shena,
Nie widzi.
Dobra, już jest.
Nie.
Immediately.
J C tam idzie. Szkoda ma tego.
Dobra.
Już kurwa.
There is no dispute. Without a sound.
An enemy has been slain.
O, dzięki J C. Wziął mnie.
Tread carefully.
Wypchnął mnie z ulti tego, Nunu.
With balanced steps.
A jak tam nam idzie?
Jest okej.
Okej.
Press on.
Mam szósty, także jest fajnie.
Teemo zaczyna stawiać grzyby.
With balanced steps.
A co mi tam? Ja się cofnę znowu. Mam teleporta, to mogę.
Będę tego bronił raczej. No bo będę.
Mhm.
Smoka zrobili.
Nie.
So I go.
Masz tam warda.
No, smok stoi.
Kasa.
Nie wiem, widzę go.
Trzech tam macie na dole, nie? Oj, zginie. Ładnie.
Immediately.
No to Cait trochę jest tłusta.
No, dobrze gra.
Zamknij się telefonem.
I find them unworthy. It must be done.
Teemo znowu na górze nie widzę.
Unstoppable.
Rucha ta Caitlyn.
Understood.
Ile tam?
Hmm? Dobra, Teemo wrócił.
At the sound.
Pod tureta poszedł.
Mówisz?
Mhm.
Tego tureta na górze.
A nie, poszedł na górze, no widać było. Gonią mnie.
No, kurwa.
Target marked.
A, fuck.
Enemy has been slain.
Our wills align.
Myślałem, że zrobię ten, stana. Już zrobiłem. O, mister J C.
Tread carefully.
Ech.
Jest to lawa, lawa.
Mam
Press on.
Fuck.
ochotę skoczyć na bot tej, tej, tej Akali.
Fuck.
Chyba zrobię.
Fuck. Shit.
E, da dupy ta Caitlyn. Po co było w nią strzelać? K K M tam.
Dominating.
Dobra.
Your team has destroyed a turret.
No, przydałyby się lepsze buty.
An ally has been slain.
Mhm.
There is no dispute.
<clears throat> No i poprawiłem?
The shadows.
Znam żłopiesz.
Browara.
Press on.
I hate.
Eee.
<laughs>
The whole is greater than the sum
Dawno nie miałem browara w mordzie.
<laughs>
Pewnie tylko wódka była.
Chlapnął psa.
No.
Dziwnie brzmi.
From the shadows.
No nie mogę powiedzieć kutasa w mordzie, bo to byłoby nieprawda, no.
<laughs> Jezu.
Wiesz co? Wiesz co? <laughs>
Dobrze, że tego nie nagrywasz teraz.
Eee, no jeszcze nagrywam.
Your team has destroyed a
On.
You have slain an enemy.
Rape.
Holender. Myślałem, że go złapię.
O, Akali.
A, to ja topa.
Tread carefully.
Puszuję.
Fuck, nie trafiłem.
Grzyb.
Jeszcze dobrze poprawili moje ulto.
Our wills align.
Pawłowi coś średnio wychodzi gra grą.
An enemy has been slain.
A może nie aż tak źle.
Hmm?
O, przed J C. J C szalenie.
A, a.
With balanced steps.
Ja nie cierpię range'ów.
Immediate.
A, fuck, ja tu jestem sam.
Nie bój się, non stop cię leczę.
Spoko.
Enforce equilibrium.
Odważny ten. Odważny.
Killing spree. You have slain an enemy.
So.
O, to było zajebiste.
Balance steps.
Your team has destroyed a turret.
Shadows. I find
Hm.
Odważny?
Your team has destroyed an inhibitor.
Fuck. A, Teemo!
No, też nie założyłem.
So I go.
O, lol. Dobra, ja się cofnę po jakieś H P czy coś.
A ja podpierdolę może Reda.
Ciekawe, czy się na mnie rzucą. Nope.
Press on.
Mm-hmm.
Nara.
Without a sound. Our wills align.
Mm-hmm. Hmm, chyba sobie już poszedł.
There is no dispute.
No chyba. Może by tak Dragona strzelić?
Dobra.
Mhm.
Immediately.
Jak coś tam skoczę, jakby wpadali.
Mhm.
Ja multi, więc też spoko.
Ale chyba się nie kwapią.
Tread carefully.
To co na środek?
Abym skoczył.
From the shadows.
Tutaj jest.
Mhm. Razem z Nunu i Jason.
No to jazda.
Without a sound.
Killing spree.
Jak nie twoje, to moje.
There is no dispute.
Wchodzimy tam. Wchodzimy tam.
A, flash. Dobra.
O, Tower mnie zabił. Kurde no.
Kurde, rzuciłem w tego.
Ej.
Ja pierdzielę.
No co, ciebie tower zabił?
No, nawet nie zauważyłem, że mnie bije.
Jedź ty.
Rozwaliście, wywaliście, no dobra.
Immediately.
A matko, miałem zero śmierci, no żeż kurwa.
No w dupę. E. No co jest, czemu on nie ginie? What the fuck?
No bo ma lifesteala.
No ale ile? Nie ma lifesteala.
Eee, no.
Gdzie on ma lifesteala? W Doranie tylko.
Nie, już, już się, możemy się poddać.
No. Nie ma mowy, nie wygramy tego już.
Caitlyn to mój tank. Może się wycofać, co?
Ja tam do was jadę.
Ja mam ulta.
Tread carefully.
Masz ulta?
A ja mam Zake Herald.
Hmm.
Będziesz się leczył. To jest dobry item supportujący. Daje życie. Masz uzdrowię cię jeszcze.
Our wills align.
Jeszcze raz ci uzdrowię. Teraz się sam uzdrowisz. Zaraz znowu będę miał oraka.
Enforce equilibrium.
Kurde, no gdyby nie ten tower miał zero śmierci, no. To przeżywał teraz.
Mm. No mówię, no nie wygramy tego, najlepiej się poddajmy.
No.
So I go.
E, rucha.
Uuu, co tam się dzieje?
Press on.
A nie to...
Mam dziesięć sekund do ulti.
Ultuję jeszcze do ciebie.
cztery sekundy do ultimate'a.
Immediately.
LOL. Nice.
No.
Tylko zasrane grzyby.
Tu jest grzyb.
From the shadows.
Kolejny.
A z tego też wejdę. I wejdę w niego.
Kurwa.
O, J C się teleportował.
Yep. No, który podejdzie pierwszy? Wchodzimy w niego?
No.
To dawaj.
No mnie, tak, to jest najlepszy pomysł.
Kassadin mnie ściga. Ja chyba się rozmyślił, a jednak nie.
Teraz my pościgamy jego. O. <laughs> Albo zrobisz to sam.
Not a sound.
Albo wdymałem.
Easy.
Has destroyed a turret.
With balanced steps. I find them unworthy.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor.
Target marked.
Ach.
Uuu. Serio?
There is no dispute.
Ach. Te, mili te milimetry, te milimetry.
Jest ten.
Our wills align.
Kurwa!
To mnie zabić.
So I go.
No kurwa, co jest? Czemu mi to się nie klika?
O, turret mnie bije.
Tread carefully.
Ach, już cię leczyło.
No już mnie leczyło, ale mnie nie uleczyło.
O, w mordę. Ja.
Tak.
Our wills align.
Nie zabiją tej Kelty.
O. Bestia.
A się leczy, człowieku.
No bo jeszcze mam tego właśnie Zake Heralda.
Ja pierdolę.
Dobre połączenie. Ten właśnie jest najlepsze do
Fuck, znowu nie zdążyłem wpisać easy, no kurwa mać.
Tak szybko się kończy, nie?
Hmm.